Aby podzielić kartkę na trzy części, należy w pierwszym kroku znaleźć środek szerokości. Jest to ten punkt. W kolejnym kroku złożymy kartkę w taki sposób, jakbyśmy chcieli otrzymać kwadrat. Zaczynamy składać kartkę od dołu. Zaznaczamy tylko ten punkt. Pomiędzy tymi dwoma punktami prowadzimy zagięcie. Ponownie składamy kartkę tak, jakbyśmy chcieli otrzymać kwadrat, lecz tym razem zaczynamy składać od góry. Nie wykonujemy całego zagięcia, a jedynie wyznaczamy punkt, w którym przecina się z poprzednim zagięciem. Prowadzimy zagięcie przechodzące przez otrzymany punkt. W ten sposób podzieliliśmy kartkę na trzy równe części.